No witajcie mordeczki, witam w kolejnym vlogu. Jak widzicie, pokoszone wszystko u nas. Wziąłem się za prasowanie. Już mam dosyć, no wszystkiego dziś w tym roku nie zbieramy. Mamy sprasowane dość dużo. Zostało mi 6 hektarów. W tym kawałku mamy około 4. No i co? Słoma jest po pszenicy. Pszenica tutaj sypała ponad 8 ton, więc widzicie, pokosy są po chuju. Snopek, snopek przy snopku już widzę raz, dwa, trzy, cztery snopki. Ja mam gdzieś, jestem dobrze w połowie pola. Kurczę, to tutaj tych balotów trochę da. No ale co? Trzeba sprasować. Gaśnica jest w razie W. Bo to nie ma co tam, trzeba uważać. No i co? Gaśnica dla operatora też musi być. Żuberek. Nie ma co tam. Dobra. Jeżdżę czwórką polową na żółwiu. Szybciej się nie da, bo Zetorek nie daje rady. Szkoda prasy. Gdzie rzadsza słoma, ale tutaj jest wszędzie równa. Bym mógł jechać czwórką na zającu, ale nie chcę katować maszyny, żeby tam niepotrzebnie coś przez siłę szło, żeby nic się nie rozpierdzieliło. Tym bardziej, że jeszcze dzisiaj jest niedziela. No i właśnie zostało mi tylko 6 hektarów do sprasowania, do zwiezienia, bo reszta już zwieziona, zwoziłem z Martą, więc robota do przodu popchnięta jest i bajunia. Sucho, sucho, jeszcze raz sucho. Przed żniwami padało, teraz już nic. Kurzy się jak skurczysyn. Wywalamy balocika. Zamykamy komorę i lecimy dalej. Idzie to jest piąty balot na pierwszym rzędzie. Dopiero co wjechałem w pole. Kurde, będzie od ciula i nazad tej słomy. I w tym roku wszystko dla siebie, więc w tym roku jest mniej do prasowania, bo rok temu prawie wszystko zbieraliśmy, bo na sprzedaż była słoma. <clears throat> A w tym roku tylko dla siebie tam około 400 sztuk i wystarczy. Jak ja mam sprzedawać za tonę po 120 zł, to tam to jest śmiech, byle że robota jest i zajęcie, jak to tam każdy woli, no.
Wywalamy go. Widzicie, non stop balot. Też wyjechałem wieczorem, żeby te maszyny miały lżej niż w tym upale jeździć. Ładny, widzicie, zachód słońca. Jest godzina 19:36, więc tam za półtora godziny będzie ciemno. Więc ile dzisiaj sprasuję, tyle sprasuję, reszta jutro. Wczoraj prasowałem prawie do 10. To już po 9 była rosa, już coraz ciężej szło. Niby lepiej, bo rosa i lżej, ale to jednak nie było to już baloty i chciały wylatywać. No i mówię, zostawię. Więc dzisiaj zwieźliśmy z rana i lecę dalej z prasowaniem. Kronka 1016S. Już około 10 lat jest u nas. Robotę robi. Nie powiem, że nie. Ile traktor da radę ukręcić, tyle ona weźmie. Non stop chce mieć pysk pełny. O, tu trochę mniejszy rządek, to zaraz będę mógł jechać ciutkę szybciej. Zaraz w dołku będę musiał zwolnić. Zapuszczamy siatkę. Widzicie, prasa bez komputera. Takim kupiliśmy. Gościu ma taką tutaj prowizorkę zrobioną. Miał i tak zostało. I wszystko mam hydraulicznie załączane. Tylko tu przełączę na noże i mówcie, na podbieracz. I innego nie chcę. Bez żadnej elektroniki. I na ogień. Żadnych fizmatentów. Piszcie to w komentarzach, ile wam zostało jeszcze, czy do koszenia, czy do słomy. Bo jestem też ciekawy, jak tam u was idą żniwa. Wymieniajmy się komentarzami, wymieniajmy się swoimi doświadczeniami, bo wiadomo, u każdego są inne ziemie, u każdego inaczej sypie. I też jakieś tam porady są mile widziane.
Jeszcze raz jeden raz w koło. Zrobię poprzeczniaki, bo tata chce przyjechać, zwozić zaraz i będę jeździł jedną stroną cały czas, żeby miał już co zbierać, a nie po tych pokosach jeździć. Widzicie pokosy jak skurczysyn? Tego mówię, pszenica tutaj sypała ponad 8 ton. I balot przy balocie, bo tam na innych ziemiach to jeździłem dwójką szosową i balot tak częściej, tak no rzadziej były, bo wiadomo, słomy mniej, mogłem trochę szybciej jechać. No ale co, damy radę. Jechać wolniej też i też będzie szefować. Nie ma co tam gdybać, tylko jechać. Fajnie się chłodno zrobiło, bo dzisiaj dzień była masakra, normalnie nie szło wytrzymać. Sramy następnego. Wyleciał, cyk, zamykamy komorę. Lecimy dalej. Co mi się podoba to, że szybko owija, szybko klapa się podnosi, szybko zamyka i też nie musisz zbytnio długo czekać. Więc trochę na tym czasie też zyskamy. Teraz sobie wezmę poprzeczniak i będzie bajunia. Mamy dwa razy przejechane. Poprzeczniaki mam zebrane. Narzędzie od 4 do 5 balotów. Zetorek ma co robić. Klimy nie ma, ale klimat jest, bo zobaczcie, dla takich chwil warto żyć normalnie. Słońce zachodzi, robota idzie, Zetorek mruczy, piwko za siedzeniem. Kurde, co chcieć więcej. Wywalamy balocika. Cyk, wyleciał. Lecimy dalej.
Kurzy się, jakby suche było, nie? <laughs> I taka ciekawostka, tutaj z boku jest raz przejechane sąsiada pole pasówką John Deere'ką i powiem wam, że wizualnie baloty się niczym nie różnią od pasówki, a naszej łańcuchowej. No i tak, powiem wam tak, będzie filmik z wakacji, ze żniw, taki jak co roku był kiedyś, spod muzyczki oczywiście, żadnego vloga, tylko ujęcia, muzyka i dobra zabawa, wspomnienia. Więc będzie co oglądać, mordeczki. Wiem, że też lubicie takie filmy pod muzykę. Ja też lubię, bo lubię sobie usiąść i pomontować sobie pod muzykę coś, a nie non stop te vlogi, vlogi. Więc co jakiś czas film pod muzykę nie zaszkodzi. I jest jakaś tam pamiątka. Co kilka lat tam można wejść sobie, obejrzeć coś pięknego. Te górce trochę słabsze, to zaraz mogę sobie na zająca przerzucić i idzie do przodu. Ile rzędów jest, nawet nie liczyłem. Pole jest tak. Po pszenicy, a przed pszenicą był rzepak, a pszenica była siana bezorkowo. I powiem wam, dlatego zakupiliśmy głębosza, bo widzimy sami po plonach, że jednak ten siew bezorkowy jest no lepszy, czy tam nie lepszy, ale są lepsze plony. Nawet można powiedzieć, że o tonę jest różnica w plonach. Siew tradycyjny i bezorkowy.
Więc jest nad czym gdybać. Teraz tak, co roku po rzepaku będziemy siać bezorkowo pszenicę. Po grochu, czy przykładowo tutaj, jak zbieram słomę. Bo gdzie będę ciął, to będzie normalnie orane, będzie siane, nie? Więc będzie takie kalkulacja co roku, gdzie lepiej sypie, co zastosować na przyszły rok. Więc będzie też dużo pól właśnie bezorkowo, więc uderzamy na ten system bezorkowy. Jeszcze jak do systemu bezorkowego, to powiem wam, że w siewniku by się przydały redlice talerzowe, bo jednak to lepiej wsieje. No ja lecę dalej. Widzicie, trochę mi jeszcze trochę zostało roboty. Dzisiaj pewnie nie skończę. Jutro reszta. I będzie co zwozić. I co oczywiście, zacieram rączki, flaszeczka się chłodzi, dożynki, a co? Trzymajcie się mordeczki, do następnego razu. I dzięki, że was tyle jest. Dzięki, że oglądacie moje filmy. Do następnego razu, na razie, cześć!